Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam do kolejnego odcinka z grą Cywilizacja 7. Tym razem widzimy naszych osadników, którzy zmierzają do miejsca, w którym założą pierwszą osadę. Małe miasteczko. Zobaczymy, gdzie najlepiej to zrobić. Klikamy. I moim zdaniem najlepszym miejscem będzie ten plac tutaj. Z tego powodu, że mamy tutaj jeden zasób, drugi zasób. Jeżeli tutaj zrobimy sobie kiedyś miasto z tego miasteczka, to będziemy mogli tutaj robić piękne rzeczy związane z produkcją albo z nauką. A to jest miejsce dość bogate w produkcję, bo jest dużo lasów. Są też miejsca, gdzie można wydobywać, znaczy są kopalnie. Także zobaczymy. Powinno to być ok. Także ruszymy się nim tutaj, ale to dopiero w przyszłej turze. Wyłączymy sobie to. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy możliwego. Przejdźmy tutaj. Tu się zbroją. Tu się zbroją nasi hoplici, czyli Grecy. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli z nimi problemu. Niby jesteśmy w bardzo przyjaznych stosunkach z obydwojgiem. No zobaczymy. Mamy też dość pokaźną armię, także wydaje mi się, że powinno być ok. Armia stoi w zasadzie tutaj. Zgadza się? Tak. I poprawia zadowolenie w Pataliputrze. Tu już mamy 12,7, także wygląda to dobrze. Jedźmy dalej. Mamy Abalan. Dodał nam tu jeden do nauki, ale zniszczył nam dwa usprawnienia. Także musi
Czy mam przejść obok i zostawić cię leżącego w pyle z powodu wojny, którą przeciw nam prowadziłeś?
plus 5 do złota za każdą.
Czy też mam cię ponownie wynieść na piedestał z powodu twych cnót?
Mam nadzieję, że przesłuchaliście, co chciała pani powiedzieć. Plus 5 do złota za każdą cywilizację, które osiedle udało ci się przejąć. No nic, będziemy mieć plus 5 złota z tego wygląda. Tutaj chyba nic nowego nam nie pasuje. Tutaj zniszczone zostały dwa miejsca. Weźmiemy sobie Raga.
Zrobimy sobie w Radze. Napraw, tak, napraw farmy 24 zł. To jest ok. I napraw farmę. To już jest napraw gliniankę. Ok. Zobaczymy, jakie tu mamy jilcy. No, są mega mocne. <laughs> Dlatego takie rzeczy trzeba tutaj mieć. I tutaj jest jeszcze też mega, mega pole, które będzie za 11 tur gotowe. I aha, tutaj mamy jeziorko w kształcie serca. To napisał jeden z naszych widzów, żeby na to zwrócić uwagę. No i się zgadza, mamy jeziorko w kształcie serca. <laughs> Bardzo miło. Pozdrawiam. Zalew możliwości. Pewnego dnia rzeka występuje z brzegów i ulicami miasta przetacza się niszczycielska powódź. Całe dzielnice są teraz wilgotne, niebezpieczne i nie nadają się do zamieszkania, przez co setki ludzi zostało bez dachu nad głową. Jednak każdy kryzys stanowi również szansę na pozytywne zmiany. Zapewni im schronienie w koszarach, +1 do nieśmiertelnych, albo mamy jednego migranta. Na razie nie planujemy bitew, dlatego weźmiemy sobie migranta. Pewnie tutaj przyjdzie. Tak, tu mamy migranta. I możemy go dać w to miejsce właśnie do Ragi. Bo tutaj to miasto, to będzie miasto. Z tego będzie dobre miasto. Powinno być przynajmniej dobre miasto. Tutaj dookoła wulkanu nie będziemy mogli budować budynków, bo to by było za drogie. Ale budynki będziemy mogli tutaj budować. Także jest ok. Perski szczyt. Imperium Achemenidów rozciąga się nad całą krainą, obejmując obywateli o różnych korzeniach, wierzeniach, językach i zwyczajach. Pod perskim sztandarem panuje dobrobyt. To królestwo wspaniałej architektury i niekończących się skarbów. Tych, którzy sprzeciwiają się Persji, czeka jedynie zagłada. To tutaj znajdują się bogactwa całego świata. Dostaniemy albo do ekspansji jeden punkt, albo do wojska. Zróbmy sobie... Jesteśmy Persją, weźmy do wojska. To nam się na pewno przyda. W takim razie wejdziemy sobie tutaj. Atrybuty. Wojsko. Plus 15 produkcji przeznaczonej na szkolenie jednostek wojskowych. No i to jest piękne. Ignorowanie kary do zadowolenia związanej z niepokojami w przyjętych osiedlach. Też dobre.
Zaczniemy od tego. Najpierw produkcja, później zrobimy te kary. Ok. No i tutaj mamy Pataliputrę. Mega dobre miejsce. Tutaj weźmiemy sobie słonia, który da nam plus 10 do produkcji, przeznaczenie na wznoszenie cudów na polach tropików, równiny i pustyni. Później weźmiemy konie. Imperium to nie. Weźmiemy sobie tutaj plus 1 do limitu miast. To nam będzie potrzebne. I to już w zasadzie jest nam potrzebne. Nie wiem, on ma teraz ruch, ma ruch. Także przejdziemy tutaj i założymy sobie bez brak punktów ruchu. Ok, czyli stracił wszystkie punkty ruchu, bo tutaj był las. Niestety. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Na kogo oni idą? Oni nie mają... Mam nadzieję, że nie na nas. Tutaj góry są, tu nas góry chronią. Także dobrze. Jedźmy dalej. Tu będą chcieli przepłynąć. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nam... O, nie wypowiedzą wojny takiej jakiejś szybkiej. Ale jesteśmy na to też przygotowani. Kasę mamy. Także wygląda dobrze. W Pataliputrze, co możemy robić? By nam się przydał pomnik, tak wam powiem szczerze. Bo teraz naprawdę trzeba zobaczyć. Tutaj są góry. Czy pomnik ma za każdy sąsiadujący typ górski? No, czyli to by pasowało. Czyli to by pasowało. Zróbmy tutaj pomnik. Jeżeli chodzi o słonie, to nie widzę, żeby one nam się przyłączyły. A ewidentnie je wzięliśmy. Obóz, kość słoniowa. Albo jestem ślepy, albo tego nie ma. Ach, tu jest kość słoniowa, tu na samej górze, ok. Ślepy jestem, jak zwykle. Zobaczmy, w którym kierunku oni się tutaj przemieszczają. Czy my mamy z nim coś podpisane? Mamy. Wymianę kulturową, wymianę moc wojskowa też teoretycznie byśmy mogli zrobić. Okay. Zablokujmy ich tutaj. Chociaż oni chyba przez nas mogą przeskoczyć, coś czuję. Teraz możemy założyć miasto.
Odblokowaliśmy Inków, posiadaj 3 osiedla z co najmniej 3 górami. Ok. Teraz będziemy mogli dodać sobie tutaj plus 2 do żywności. Także to mamy ustawione. Zobaczmy, gdzież to możemy dodać do Pataliputry. Świetnie. Ok. Jedziemy dalej. Znowu został zrobiony cud świata. Piramida. Powoli musimy sami coś budować. Jedno już wybudowaliśmy tutaj. Bramę Wszechludów to jest bardzo fajna i mocny cud świata. Zawrzesz sojusz z Machiavellim. Nie chcemy od sojuszu. Nie chcemy. Wydaje mi się, że to nie jest dobre rozwiązanie. Na sojusz trzeba mieć dobre podstawy. No i co? Ruszył, wrócił? Nie wiadomo. Raz. I na kogo oni idą? Na kogo oni się szykują? Chyba nie na nas. Mam nadzieję.
Kiedy byłem młody, myślałem, że pieniądze są najważniejszą rzeczą w życiu. Teraz, gdy jestem starszy, wiem, że tak jest.
<laughs> To jest dobre powiedzenie. To jest dobre powiedzenie. Zróbmy tutaj i zablokujmy ich, żeby nie mogli przejść. Jednak chyba nie mogą przeskakiwać przez nas. Chociaż 100% nie jestem pewien. Bo tutaj nam się udało przez nich przejść. Jak pamiętacie. Okej. Cóż możemy jeszcze ciekawego tutaj wymyśleć? Dobrze by było zbierać te punkty kodeksów. Budowle z produkcją zyskują plus 1 do produkcji. To jest mocne. Zróbmy to. To jest mocne. Parsa. Zobaczmy. Terakotową armię byśmy mogli zrobić. 14 tur. 14 tur aż. To jest troszkę dużo. To jest troszkę dużo.
Cóż zrobimy? Targowisko. Jeszcze targowisko byśmy mogli zrobić. Gdzie? Zobaczmy. Tu już nie ma miejsca. Tu już też słabo z targowiskiem. Nie, tu nic takiego bardzo świetnego nie mamy, prawdę mówiąc. Może naprawdę tą terakotową armię. To ona daje. Dochód bazowy plus 2 do produkcji. Po wzniesieniu zapewnia darmowego dowódcę. Plus 25% do doświadczenia armii. Budowla niezwiązana z żadną epoką można umieścić wyłącznie na łące. Na łące. Na łące, czyli możemy umieścić tu. Zobaczmy, czy tu raz, dwa, trzy. Dobrze, tu by można było też dookoła ustawiać budynki. Także tu by można to było ustawić. Robimy terakotową armię. Posiadaj dwóch dowódców, akurat by pasowało. I zobaczmy, czy jeszcze tutaj się uda wyciągnąć trochę więcej produkcji. Poczekamy. Ten się będzie przyłączał. I weźmiemy to miejsce. Świetnie. Że tu jest mega mocno. Zobaczcie, jaka tu jest produkcja. 22 już produkcja jest. 21 żywności. 9 nauki. I kosztowałoby 650, żeby przekształcić w miasto. To chyba będzie nasze drugie miasto w takim razie. Trzecie miasto. Tak mi się wydaje. 650, no to jest ciężko wydać tyle. Szczególnie, że może być wojna. Szczególnie, że może być wojna. Ale wtedy będziemy mieć jedno miejsce więcej do produkowania. Także weźmiemy sobie tutaj. Przekształcimy w miasto. I zrobimy tutaj w pierwszej kolejności dół pilarski, który nam da... To jest, co są góry. O, to cenne miejsce. Dół pilarski. No ale niestety musimy tutaj ten dół pilarski wybudować. Nie ma wyjścia. Tutaj też jest jeszcze wulkan. Tu nie możemy, tu nie możemy. Tu surowce. No nic. Musimy tu wybudować. Nie ma wyjścia. Będziemy się tutaj rozszerzać.
Ach, to zostało zakupione z tego, co wygląda. <laughs> Nie za dobrze, ale okej. Koszary możemy jeszcze za 5 zrobić. Ale nie koło wulkanu niestety. Tu musimy coś zrobić, żeby wybudować na rzece. Na rzece można wybudować ogród. Nie, też nie. Łaźnie? Łaźnie można na rzece, ok. To się rozszerzymy w tym kierunku. Chyba teraz pytanie, czy tu zrobić? Czy tu? Zróbmy tutaj. I niech się buduje. Ile to będzie trwać? 5 tur, ok. Jaką mamy produkcję w Parsie? 25, podobną. Tylko że to miasto przez ten wulkan jest naprawdę mega fajne. I teraz do Parsy możemy też dodać pewne rzeczy. Do Ragi, przepraszam. Co się tutaj nadaje? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, cóż tutaj możemy dać ciekawego. Do nauki, ale do nauki chyba nie ma bonusów. Są bonusy do złota. Do zadowolenia to jest zadowolenie. Do żywności mamy niby żywność, ale tutaj mamy mniej, także niech się podzielą tą żywnością. Do szkolenia jednostek też bym tutaj wrzucił. Z tego powodu, że jak coś będziemy tutaj produkować jednostki. Ok. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tak się kręcą, tak się kręcą. Jakoś nie mogą przejść. Gdzieś zostaliśmy zaatakowani, ale zaraz zobaczymy gdzie. Pataliputra. Tak, cudów już nie ma. Ołtarz. +1 zadowolenie za każdy sąsiadujący cud. Starożytne mury byśmy mogli ewentualnie wybudować. Tutaj mamy ratusz, także zróbmy to. Ty tutaj na razie czekasz. I zobaczmy, kto kogo zaatakował. W stanie wojny. A! Z Lafayettem mają wojnę. Aha, no i widzisz, jakbyśmy podpisali sojusz, od razu byśmy byli w wojnie. I tego oczywiście nie chcemy.
Znaczy byśmy mogli do tej wojny nie przystępować, ale to by nas kosztowało dużo wpływów. Dlatego jest jak jest. Gdzie oni tu będą walczyć?
Jako pierwszy zbudował mur o długości niemalże 130 kilometrów, który miał oddzielić barbarzyńców od Rzymian.
Tutaj między sobą, ok. 3 do siły bojowej ufortyfikowanych dystryktów. Budowanie związane z produkcją zyskują +1. Zobaczmy, co to nam dało w parsie. 27 mamy już, ok. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. 11 tur do terakotowej armii. Wulkan wybuchł, ale to nie u nas. Ok. Tworzy sojusz z innym przywódcą. Akceptuj sojusz z Lafayettem. Nie, odrzucam. Odrzucamy sojusz. Niestety, ale musieliśmy to zrobić. Zapraszam mnie. Zapraszam do rozpoczęcia wspólnego miejscowego święta. Ok, to zrobimy to. Ok. Zobacz drzewo. Drzewko. Tu jeszcze coś jest. Zyskujesz jeden kodeks. Budowle związane z nauką zyskują +1 do nauki. O, to jest fajne. Też sobie weźmiemy. Nie będzie długo trwać. Tym blokujmy to miejsce, żeby czasami sobie nie chodzili nie wiadomo gdzie. Mam nadzieję, że na nas nie wpłynie negatywnie ich wojna. Arsus. Rozbudujemy miasteczko i pójdziemy w kierunku tego słonia. Teraz nie możemy iść, bo tu musimy zrobić budowlę odpowiednią. Po tym jak zamienimy to na miasto kiedyś. Jeżeli nam się uda, zobaczymy. Dlatego w pierwszej kolejności zrobimy raz, dwa, trzy. Tu jeszcze możemy iść. Jadeit, plus 15% do złota, czyli pójdziemy w tym kierunku. Ty sobie tu czekasz. Kolejna tura. Osiągnięto ważny cel. Wielka biblioteka. Zobacz postępy.
Słowo mówione podbija wszystkie myśli, a słowo pisane im rozkazuje.
Budowle związane z nauką zyskują +1, jeden kodeks i kradzież postępu technologicznego. Ok, czyli tutaj dostajemy powoli punkt, jaki jest ranking. Jesteśmy na pierwszym miejscu z 3 punktami. Ok.
Opiekun technologii. Ambicja napędza innowacje. Gdy wciąż tak wiele czeka na odkrycie i zbadanie, mistrzowskie opanowanie danej umiejętności staje się pracą na całe życie. Jeden kodeks albo 200 do nauki. Weźmiemy kodeks. Tak łatwo do kodeksu nie dojdziemy. To by były 4 tury. Ok. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieć kolejnego do zrobienia. Na razie nam dobrze idzie. Inżynieria, amfiteatr i kuźnia. Kuźnię możemy zrobić. 10 tur. Dobra. Co tutaj ciekawego można wymyśleć? Balistę, nieśmiertelnych i tak dalej, i tak dalej. Tylko jak będziemy mieć za dużo nieśmiertelnych, to nie przejdą do nowej epoki. Tu jest jeszcze jedno fajne miejsce. Jeżeli chodzi o zrobienie miasta, zobaczcie. Tutaj, w to miejsce. Z tego powodu, że byśmy korzystali z tego kanionu jeszcze. Tylko ci są zbyt blisko. Oni z kanionu niestety nie mogą korzystać. Tutaj jeszcze jest możliwość, żeby ich przejąć. 240 wpływów. Także to jest jeszcze trochę. Jest z willą. Willa do gór, tak, sąsiadującą z górami. No to możemy to zrobić. Niech będzie. Tutaj zrobimy znowu czekanie. O, już walczą, bo stracił coś. Dziwny rok, ok. 70% mamy do końca epoki. Po obfitszych niż dawniej ulewach pola pokrywają się nietypowym odcieniem zieleni. Potem przychodzą myszy i szczury, a rolnicy, którzy wcześniej uśmiechali się z zadowoleniem, teraz marszczą brwi zmartwieni. Co gorsza, w odległych częściach kraju pojawia się choroba. Jedno miejsce na doktrynę kryzysową. Plus 5 do zadowolenia z ołtarzy w zarażonych osiedlach, ale minus 10 do złota z ołtarzy. Ołtarz mamy, nie wiem, czy w końcu wybudowałem tutaj ołtarz, czy nie, w Pataliputrze. Jak to było? Pomnik zrobiłem, ale nie ołtarz.
Aha. Dobra, to może to? Drugie, plus 2 do nauki z budowli związanych z nauką w zarażonych osiedlach, ale minus 4 do złota z budowli związanych z nauką. No, z budowli związanych z nauką mamy chyba dwie w tym momencie. Czyli był minus 8 do złota, plus 2 nauki z budowli związanych z nauką w zarażonych osiedlach. Okej. No, weźmy to. Prognoza. Niech będzie. Na razie to nie są jakieś straszne rzeczy z tego, co wygląda. Raga. Raga może teraz sobie coś wybudować. O, i tutaj można wybudować bibliotekę, ale ona nic nie da. Każdy sąsiadujący zasób. Ach, bo nie możemy nigdzie jej wybudować? Nie, można. Plus 4. Gdzie mamy zasobów najwięcej? Tu jest jeden zasób. Tu jest jeden zasób. Dlatego jest tutaj bonus 1 do tego. Ok. Tu by było dobre miejsce, żeby postawić bibliotekę, bo są dwa zasoby, albo nie, tu nie, bo jest góra. Tylko jak my tu dojdziemy? Tu coś już jest, tu jest drwal, czyli tu nie przejdziemy. I tu jest wulkan, także nie ma co. Tu można zrobić też. Raz, czekajcie. Jest ratusz? Jest. Raz, dwa, trzy. Czyli tu by było najlepsze miejsce na bibliotekę. Ok. No dobra, to zróbmy to tak. Czyli postawmy tutaj coś jeszcze na naszej rzece. Ok, weźmiemy sobie na rzece. Tylko co? Co można budować na rzece? Rybacką keję. Tutaj koło tego możemy zbudować. Niech będzie. Ach nie, tutaj mieliśmy... A, błąd. <laughs> Tu mieliśmy wbudować coś. Zaraz, zaraz, zaraz wrócimy. Nie pokazuje się teraz nasze miasto.
Dlaczego się nie pokazuje? Zobaczmy tu. Pokazuje? No, teraz się odblokowało, ok. Musimy tam postawić... Ogród jest koło wybrzeża. Ogród by pasował tutaj, bo tutaj są dwa wybrzeża. Także zróbmy sobie ogród i zróbmy ogród tutaj do przodu. Ok. Wy tutaj zrobicie, damy im tutaj po prostu, żeby czekali. O! W Pataliputrze doszło do wybuchu epidemii. W tej turze nastąpiło uszkodzenie jednego pola, utrata jednego obywatela i zwiększenie żywności o 0 pól. Czyli teraz nam spadło tutaj żywność, złoto, przepraszam. Z tego co wygląda, zaraz zobaczmy. To tutaj powinno być napisane kryzys. Plus 2 nauki z budowli związanych z nauką. Ale minus 4 z budowli związanych z nauką. Ok, czyli mamy jedną związaną z nauką i dostaniemy tutaj minus. Tu nic nie możemy naprawiać z tego co wygląda. No, zaczyna się kryzysy, zaczynają się kryzysy. Ale za to powinniśmy tu dostać plus 2 do nauki z biblioteki, którą tutaj mamy. Zapewne. Biblioteka jest, tu jest napisane. Minus 4 do złota i plus 9 do nauki daje ta biblioteka. Wow. To nieźle, to nieźle. Także taki kryzys z jednej strony, a z drugiej strony jest ok. Czyli wydajemy 4 złota za to, żeby mieć plus 9 do nauki. Ok. Dobra, będziemy w takim razie kończyć ten kryzysowy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Miło, że aż do tego momentu obejrzeliście. Jeżeli spodobał Wam się filmik, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytanie, komentarz, oczywiście pod filmem można coś takiego napisać. Poza tym zachęcam do subskrypcji kanału i nie pozostaje mi nic innego do powiedzenia jak cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.